Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie w kolejną niedzielę. Chcemy dzisiaj pochylić się nad Ewangelią po to, by czerpać z niej życie, bo Jezus wypowiada do nas swoje słowa nie po to, by zająć nam czas, ale po to, byśmy mogli to słowo przyjmować jako ziarno, by ono mogło rzeczywiście wydawać plon w naszym sercu. Warto też do tego przygotowywać swoje serce za każdym razem, kiedy mam słyszeć Boże Słowo, bo moje serce może być jak taka twarda droga, może być jak skaliste podłoże, które nie przyjmie tego ziarna, a może być rzeczywiście glebą bardzo żyzną, która wyda piękny owoc i piękny plon i będę się karmił tym owocem nie tylko ja, ale też i ci, których Jezus postawi na mojej drodze. W dzisiejszej Ewangelii z Ewangelii Świętego Jana widzimy powołanie pierwszych uczniów. Widzimy Jana, który stoi ze swoimi dwoma uczniami i przechodzącego obok nich Jezusa. I Jan mówi do uczniów: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. I oni niewiele myśląc, idą za nim. Kiedy Jezus odwraca się, widząc, że oni podążają za nim, pyta, czego szukacie? Oni odpowiadają: Rabbi, nauczycielu, gdzie mieszkasz? Jezus mówi: chodźcie, a zobaczycie. I oni zostają u niego. Następnie idą do innych. Andrzej idzie do swojego brata Piotra i mówi do niego: znaleźliśmy Mesjasza, znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz i prorocy. I tutaj, moi drodzy, w tej Ewangelii widzimy trzy piękne tytuły, którymi jest nazywany Jezus. Pierwszy tytuł to słowa Jana: Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Jezus gładzi nasz grzech. Baranek ofiarowany na ołtarzu krzyża po to, aby nasz grzech został spłacony. Drugi tytuł to Nauczyciel. I tu warto zadać sobie pytanie, jak naśladuję Jezusa? Czy On jest rzeczywiście moim nauczycielem? Czy ja idę za Nim, by zobaczyć, gdzie On jest, gdzie przebywa, gdzie mogę Go znaleźć? I trzeci tytuł to Mesjasz, czyli ktoś, kto wyprowadza z niewoli, kto króluje. Mesjasz to ten, który miał wyprowadzić z niewoli naród wybrany, który miał również pokonać wrogów, po prostu miał zostać władcą nad całym światem.
Mesjasz to ktoś, na kogo się oczekuje. Czy ja oczekuję na Jezusa? Czy ja oczekuję na Jego przyjście do mnie w Słowie, w Eucharystii, w drugim człowieku? Niech te piękne trzy tytuły, którymi Jan dzisiaj nazywa Jezusa, Baranek Boży, Nauczyciel, Rabbi i Mesjasz, towarzyszą nam, byśmy rzeczywiście odkrywali Jezusa obecnego wśród nas, jako tego, który się ofiaruje i uczy ofiarować dla innych. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Bożej Niedzieli.